Okej, bardzo się cieszę, że was widzę. I ja bym chciała poprosić, o, może ciebie, Tymek. Ciebie poproszę o to, żebyś wymyślił imię męskie.
Krzysiek.
Okej, to będę opowiadała o Krzyśku, ale zanim o nim opowiem, to chciałabym was zapytać, czy wy lubicie sprzątać? Wszyscy nie lubią sprzątać? Ty, Esterko, lubisz sprzątać? Średnio. A ty, Piotruś, nie lubisz. Okej.
On lubi wywalać zabawki.
A ty potem je sprzątasz, tak? Mhm. Okej. No to musimy tu jeszcze ciocię Esterę zapytać, czy lubi sprzątać, bo ja też lubię sprzątać, więc może Estery tak mają. <laughs> Okej. No to powiem wam, że Krzysiek tak był podobny do większości z was, bo nie lubił sprzątać i miał taki straszny bałagan w domu, w całym domu, ale okropny miał bałagan, że nikt go nie chciał odwiedzać. I on tak za bardzo znajomych nie miał, wiecie? No i tak trochę mu było z tym smutno jednak, no bo on nie wiedział dlaczego. No i tak przeszedł się kiedyś po mieście i spotkał bardzo mądrego człowieka. I wiecie, co ten mądry człowiek? Podszedł do niego i z nim zaczął rozmawiać. I mu było bardzo miło z tego powodu. I on tak stwierdził, a co mi szkodzi? Zapytam go o coś. I mówi, słuchaj, nikt mnie nie odwiedza i ja nie wiem dlaczego, ale bardzo chciałbym mieć jakichś znajomych. Podpowiedz mi, co ja mam zrobić? A on mu nie powiedział. Wiecie, co on zrobił? Jak myślicie, co zrobił? Macie jakieś pomysły? Wiecie co? No nie właśnie. Nie powiedział mu tak, bo on był taki bardzo ułożony. Stwierdził, że on nie będzie mówił tak wprost, tylko coś mu da. I on mu coś dał. To był wazon. A co się trzyma w wazonie? Kwiaty. No ale to był pusty wazon, to był tylko wazon. No i Krzysiek tak popatrzył na ten wazon i mówi, o, ładny ten wazon, podoba mi się. Postawił go na środku stołu. No i ten wazon sobie tak stał, ale on pomyślał, nie, no tak bez kwiatów, idę zerwać jakieś kwiaty. Pozrywał kwiaty, włożył do tego wazonu i mówi, o, tak jest ładniej. A potem popatrzył dookoła i mówi, strasznie mam tu brudno, ja chyba muszę posprzątać, bo przecież kwiaty nie mogą być w takim brzydkim otoczeniu. I wiecie co, jak on tak posprzątał to całe mieszkanie, tak mu się spodobało. Zaczął spraszać gości i on miał znajomych. I od niego biło miał po prostu dobre samopoczucie. Widać, że był szczęśliwy i już później nie zapuścił tak tego swojego mieszkania. Był bardzo gościnny i bardzo chętnie sprzątał.
I powiem wam tak, możemy sobie pomyśleć, że ten wazon z kwiatami to będzie taki symbol. Wy wiecie, co to jest symbol? Okej, to możemy pomyśleć, że wazon to byłby symbol Pisma Świętego. Jak położymy to Pismo Święte tak na środku stołu i kwiaty, czyli to kwiaty mogą być symbolem tego, że my czytamy to Pismo Święte. I to tak będzie na środku i my stwierdzimy, okej, to niech to Pismo Święte, które czytamy, niech ono tworzy nam takie czyste myśli, takie nasze czyste zachowania, tak jak czyste było mieszkanie tego Krzyśka. I myślę, że wtedy też będziemy bardzo chętnie z ludźmi rozmawiać o tym Piśmie Świętym i będziemy chcieli się nim dzielić. I ja wam tego życzę, żeby Pismo Święte było u was w takim centralnym miejscu w waszym domu, żebyście czytali, albo rodzice wam czytali, żebyście pytali, jeśli będziecie mieć jakieś pytania do treści i żeby to było widać po was, że wy żyjecie tym Pismem Świętym. Tego wam życzę. Możecie wracać do rodziców.